Jako że ostatnio zostały opublikowane wymagania do Windowsa 11 i jak się okazuje nie każdy je spełnia, to w tym filmie pomogę Ci przynajmniej jedno z nich spełnić, a właściwie jedno z tych wymagań. I to bez kupowania jakichkolwiek rzeczy do Twojego komputera. Albowiem Windows 11 wymaga w tym przypadku modułu TPM. Oczywiście nie każdy posiada taki moduł, ale jak się okazuje nie trzeba go wcale kupować. W tym przypadku wystarczy go po prostu włączyć w BIOSie. Także po prostu odpalcie swojego BIOSa, niezależnie od tego czy macie AMD czy Intela. No i ja już Wam pokazuję mniej więcej co trzeba zrobić. Jak widzicie, przedstawiona instrukcja z kanału, który jest zalinkowany w opisie tego filmu, jest bardzo prosta i nie wymaga kupowania specjalnego modułu. Tak więc jak już włączycie moduł TPM, to sprawdźcie sobie za pomocą aplikacji, o której Wam ostatnio mówiłem, czy tym razem Wasz komputer spełnia wymagania i czy będziecie mogli się cieszyć swoim Windowsem 11. Jeśli ten film Ci przyda, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcjoneczkę. Ja Ci życzę miłego dnia, siemanko.